Witam bardzo serdecznie. Jest przepiękna jesienna pogoda, złota polska jesień. Jesteśmy na polu kukurydzy. Największy problem z kukurydzą jest taki, że płodozmian w Polsce no to jeszcze ciągle jest w powijakach, mimo że kiedyś była to dosyć dobra tradycja, były zmianowanie pięciopolowe, trzypolówka. Obecnie dosyć częstym zjawiskiem jest to, że siejemy kukurydzę po kukurydzy i nie było może by nic z tym złego, jeżeli oczywiście warunki, pole, nawożenie, wszystko do tego sprzyja i mamy dobre plony, ale niestety już od lat kukurydza gości na naszych polach i czym się to wiąże? Jest wiele chorób, które niestety kukurydzę nawiedzają. Jedną z najbardziej popularnych, no popularnych, no może to jest złe słowo, ale takich niewdzięcznych, to jest omacnica. To jest dosyć uciążliwy szkodnik, który powoduje dosyć sporo strat w uprawach kukurydzy i zaczyna w Polsce bardzo mocno się plenić i rozszerzać. Trzeba sobie z nią radzić. Jesteśmy na polu kukurydzy, jak Państwo widzą, dosyć wysokie, akurat tu jest ściernisko. Kombajn przejechał, pięknie, ładnie omłocone, tu drobne tylko ziarno zostało, ale generalnie ładnie omłócone. Nawet nie widać tutaj w okolicy kolb. Co się dzieje? Omacnica ma to do siebie, że e, okres przezimowania ma właśnie w tych łodygach, które zostają na polu. Ona zostaje w tych łodygach. I to jest wielka trudność, jeżeli chodzi o e, walkę z tym szkodnikiem. Popularne mocno jest już w polskich gospodarstwach, mocno się zagnieździło, to przyszło od zachodu, różnego rodzaju maszyny rozdrabniające ściernisko, czyli niwelujące miejsce, gdzie ona mogłaby przeżyć okres przezimowania, czyli wycinanie do zera praktycznie, żeby nie było sytuacji takiej, że miejsce, gdzie ona się zagnieździ na okres zimowy, żeby ono było zniszczone i ona uległa z powodu warunków atmosferycznych właśnie uszkodzeniu, żeby nie miała gdzie się schować na okres zimy. To też jest dosyć praktyczne, że głębokie talerzowanie, ponieważ ścierniska kukurydziane są mocno specyficzne, mamy do czynienia z grubą łodygą, z dosyć dużą masy, masą zieleni i warto skorzystać w kolejnych rzeczach z dobrze zrobionej uprawy. Czy właśnie tutaj jest, akurat jestem na talerzówce Agrisemu. Pamiętajmy wtedy o tym, żeby to nie było zbyt głęboka uprawa, ponieważ te resztki pożniwne miałyby problem ulec prawidłowemu rozkładowi. Właśnie cały szkopuł polega na tym, że płytsza uprawa talerzówką powoduje, że Udział w rozkładzie bierze tlen atmosferyczny i warunki atmosferyczne, które będą intensywniej działać właśnie z razem z ziemią na tą wierzchnię przemieszanie tej całej masy, która tu jest. Czyli rozdrabniamy, stosujemy talerzówkę i wtedy możemy ze spokojem robić resztę zabiegów. Walka z omacnicą jest wyjątkowo trudna i różne inne choroby, które są w kukurydzy, które niestety przychodzą, kiedy uprawa jest szczególnie rok po roku lub mamy do czynienia z niską rotacją na polach, wtedy niestety właśnie kłania się, żeby te zabiegi mechaniczne, które wykonamy, mogły nam ułatwić walkę z tym szkodnikiem i z innymi szkodnikami, które naprawdę wchodzą w tak intensywnym rolnictwie, jakie obecnie w Polsce i nie tylko w Polsce, na całym świecie jest. Jedną też z metod jest mimo wszystko płodozmian. Płodozmian powoduje bardzo dobre działanie na stan upraw, szczególnie jeżeli chodzi o to, o zasobność gleby, o zasobność wilgoci. Płodozmian jest nieodzownym elementem, który pozwala utrzymać pola w dobrej kulturze, higienicznie i może nam pomagać uzyskiwać w każdej z roślin, która będzie bardzo dobrze dobrana, z bardzo dobrze dobranym międzyplonem, może uzyskiwać bardzo dobre wyniki. Musimy pamiętać, że Polska to nie jest kraj, który ma tylko pierwszą, drugą klasę gleby. Oczywiście każdemu z Was, rolników, tego życzę. Niestety pola mamy różne, z różnymi klasami gleby, różnej jakości, z różnym poziomem wilgotności, z różnymi zasobami mineralnymi. Są to gleby zakwaszone. I szereg tych zabiegów właśnie prawidłowo przeprowadzanych, dobrze zrobiona podorywka, czy to talerzówką, czy kultywatorem ścierniskowym, dobrze spulchniane gleby, żeby struktura gleby była prawidłowa, wapnowanie. Ogromna, ważna rzecz na terenach Polski, jeżeli chodzi o zabieg, który uaktywnia glebę, powiększa jej pojemność wodną i płodozmian. Płodozmian rozumiany już nie tylko jako roślina po roślinie, ale uwzględniająca międzyplony. Obecnie mocno już się mówi o roślinach tak zwanych śródplonowych, czyli takich, które już w trakcie siewu rosną razem z rośliną główną. Jest to stale rozwijająca się nauka, która już bardzo mocno w Polsce jest praktykowana. Coraz więcej o niej się mówi, czy to w czasopismach Bez Pługa, czy na różnych forach, które się zbierają. Teraz oczywiście w czasie pandemii jest to trochę skomplikowane, ale multimedialnie jest to przedstawiane. Warto z tych wszystkich materiałów skorzystać po to, żeby dobrać do swoich indywidualnych warunków Optymalnie najkorzystniejszy wariant. Pamiętajmy o tym, że cały czas, tak jak rozwija się technologia rolnicza i materiał siewny, i środki chemiczne, i nawozy, tak samo niestety szkodniki i choroby też i uodparniają się na różne środki i powodują szkody dla nas w uprawach. Pamiętajmy też, że właśnie rolnictwo jest tak specyficzną y, dziedziną gospodarki, gdzie proces technologiczny od, od momentu, kiedy zaczynamy pracę, do momentu, kiedy zbieramy plon, jest bardzo długi. W momencie, kiedy mówimy o międzyplonach, śródplonach, o zabiegach agrotechnicznych, to już nie mówimy momentu siew, zbiór, tylko już od przygotowania pola. To jest bardzo ważna nauka. Ciągle należy śledzić wszystkie te trendy po to, żeby być z nimi na bieżąco, ponosić jak najmniejsze straty, cieszyć się z dobrych plonów i dzięki temu y, możliwie jak najwięcej zarabiać pieniędzy. Mam nadzieję, że te krótkie informacje pozwolą Państwu y, oswoić się z tą informacją, która tutaj jest, jeżeli chodzi o omacnicę. Zachęci Państwa do śledzenia naszych materiałów na naszej stronie YouTube'owej czy na stronach internetowych, bo tam również też zamieszczamy różne fachowe informacje i zachęci Państwa do szukania tych rozwiązań technologicznych w uprawie, siewie i w zabiegach agrotechnicznych, które pozwolą Państwu jak najlepsze wyniki uzyskiwać z Państwa gospodarstwa. Dziękuję za uwagę, zapraszam do kolejnych materiałów. Mam nadzieję, że spotkamy się w kolejnym odcinku naszych programów, które będziemy dla Państwa przygotowywali. Dziękuję za uwagę, do widzenia. Miło było Państwa gościć u Państwa na ekranach telefonów czy tabletów.